Siemaneczko, z tej strony manificolol, a to jest kolejny odcinek z tego, jak Crazy na mnie się patrzy w moją kamerę. No. Crazy. Patrzysz się w moją kamerę?
Mhm.
No tak, no to mogłybyś się przywitać, co?
Witam.
No. To jest kolejny odcinek nagrywany pod rząd, z rzędu, pod rząd. Jakoś tak. Bo tutaj musimy zrobić sobie mały... Y, kurwa, dlaczego ja to mam ustawione? Mały... Y, małe rewolucje. I Crazy zniknął. No tak, musimy małe rewolucje tu zrobić, które...
Kuchenne. <laughs>
He, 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 tak. Kuchenne rewolucje. Te, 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 te. Dobra, nie będę tego mówił. A więc tak, co potrzebujemy? Oczywiście siekierkę. I tak, gdzie byśmy tutaj zaczęli? W sumie, i czekaj. Jaki bym tu miał pomysł, żeby tutaj tak ładnie zrobić...
Ej, do, do, dodaj mnie na działkę.
Ale jesteś na działce dodany.
E, poczekaj, weź na chwilę utnij.
Co? Dobra, Crazy to ma jakieś problemy, ale ja zrobię sobie alternatywę.
Ja mam jakieś nie, ja ja żadnych problemów nie mam.
Dobra, cicho. Crazy ma jakieś problemy, a ja sobie usta- U nas to jest witaj. Uuu, kurwa.
Proszę mi T P A T zrobić, a nie te.
Witaj. Czekaj. Okej, okazało się, że to się tak nie pisze, tylko u nas się to pisze działka. Hehe. O, teraz działa. No i teraz wpisz y, działka Mrymani. O, i Crazy się przeteleportował.
Ale trz trzeba naprawić ten P S Home też, mm.
Eee, to, to na później. Dobra, te T V mi proszę telewizor dać.
No.
Okej.
Sony, nie wiem, Sony jakieś, nie wiem.
Morda w kubeł! Z tymi, tymi, tymi.
Re reklama będzie.
I tak mi nie zapłacą, więc do dupy reklam.
<chuckles> Chamstwo.
Weź tu dzień daj.
A no przecież dałem T V S.
No ale ktoś jeszcze na serwie jest.
No ja wcale nie.
No wcale nie. Dobra. Musimy tutaj bardzo porządek, porządek.
To była konsola na sto procent, nie nie ten. No, no, no. Na sto procent.
To był admin.
A ja nie znam żadnego a admina na tym serwerze. Nie widziałem, a ty?
A ja widziałem.
Nie ma, ja nie widzę na tabie, kurde.
Bo siedzi sobie na <laughs> waniszu do prania.
Ej, nie reklamuj. <chuckles>
Ja mogę.
I tak, ale nie zapłacą ci, to, to trochę przykre.
Drugi poziom. S K, co ja teraz dostałem za drwalowe?
S K T V.
Świetlny, świetl, świetlny, <laughs> hehe.
Miecz świetlny.
Czekaj. dziesięć procent szans na zdobycie podwójnych dropów z pni? Jeden. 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 Hm. dziesięć procent to jest niedużo. Jeden. Jeden. To jest stosunkowo niedużo jak dziesięć procent. Hmm, czekaj. Jeden. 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 Dwa. Dobre, to jest dobre akurat. O, kolejne dwa. To jest fajne. To jest fajne. Może tam nie mogło być dziesięć procent, tylko na przykład pięć procent albo trzy procent. No. Ale i tak jest fajne. Wytrzymałość. Ty, zaraz będę miał drwalstwo na poziomie drugim, trzecim. To fajnie nawet.
Mhm.
cztery procent leci z tego. A z tego dwa, cztery. Nie wiem. Okej. Chciałbym mieć tutaj na początku, albo na, na tym czysto. Ale wiecie co? Ja sobie zostawię to na live'a, to ścinanie całych tych drzew. Wszystkich, nie? Zrobimy tak jak było. O, poziom trzeci. I co to daje teraz? Siła. Zdobyłem więcej procent, dziesięć procent więcej X P? Uuu. To X P jest? Hmm. Uuu, to jest trochę O P. No. To jest troszkę O P, ale... A, bo to pięćset już jest, dobra. No to troszkę...
<clears throat>
Jezus crazy. To może troszkę nie jest O P, bo...
No. Wyzionąłem, wyzionąłem demona. <clears throat>
Ja miałem coś. Dobra.
<chuckles>
Może niedużo zetnijmy, ale potrzebuję chociaż troszkę drewna na jakieś tam potrzeby życiowe. <laughs> Daj, dwa, pa, dwa, kurwa, dwudziesta druga. Dwa, Daj, panie, z dwa złote.
Jest faj-, i, i, jest fajna godzina, dwa, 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 dwa.
Yes, of course. No, pokaż mi godzinę. O, jest dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa. Szkoda, że nie ten, ale...
Szkoda, że trzy sekundy nie ten.
No, dobra.
Ale jakby się wcześniej spojrzało, to by były.
No tak. I co ja tu mam w planach? Na początku chcę tutaj zrobić sobie...
Anarchię.
Na początku chcę coś zjeść, bo nie mam żarełka. I tak, yy, muszę sobie to wziąć. I mniej więcej tak. Tu gdzieś będzie tak ładnie wyrównany ten teren. Tu, tu. Tu będzie to szło. Tu będzie sch-, tu będą chyba schody. Tam będzie gdzieś, y, schodziło się w dół, coś w tym stylu.
Ej, mam pytanko.
No.
Gdzie masz wiochę? Tutaj gdzieś blisko?
Wiesz co? Ja najbliżej wioskę, którą widzę, którą widzę, którą widzę, zaciąłem się oczywiście. No, właśnie.
No gdzie?
Czekaj. Chciałbym gdzieś wyżej wejść, ale... Hmm.
Dwar, drwalnictwo.
Drwalnictwo. Tak.
Rzadko używane słowo.
Tam gdzieś. O, tam jest trochę. Tam widzę wioskę. Tam. A drugą, a drugą, a drugą mam za tą górą tutaj, co widzisz.
Tam, tak na, na skos. Czyli tam gdzieś tam, dobra, idzie.
No tam jest taka góra, e, zieleni, to tam. Oczywiście ty nie widzisz tej góry, niestety. Będziesz wtedy widział na odcinku gdzie, bo ja mam duży render distance. O, tu już jest moje koniec działki, więc na razie będę musiał do takiej działki dorabiać. Oczywiście to będzie taka podstawowa działka, więc nie bój ta się. Ja tu home, dom będę budował potem. A
Czy tam obok tej wioski, co wcześniej widziałeś, to był zrujnowany portal?
tak, to tam mówiłem w poprzednim odcinku, że nic tam nie było.
Czy, a czyli tam jest wioska, tak? Gdzieś tam obok.
Tak. E, mówiłem, że będzie w, odci- w odcinku następnym, ale jeszcze nie w tym jednak, bo, bo nagrywamy to zaraz po tamtym odcinku. No, jeszcze tego samego dnia, jak widzicie. Trzeciego. E, I tak, e, co ja teraz chciałem? Hmm, trzeba improwizować. Ja lubię improwizować bardzo na odcinkach. Nie lubię mieć wszystkiego zaplanowano, bo potem gówno z tego wychodzi. E, no więc tak, żelazo. Mam tu żelazo. Coś jeszcze w tym mam do przepalenia? Tak, trochę żelaza. Tak, mieć albo nie mieć. O to nie jest pytanie, tylko czy to jest mieć.
Co?
A, no tak, bo, bo to nie mody, więc muszę ręcznie wszystko ładnie po tentegować pojedynczo.
<chuckles>
Eee, co jeszcze tutaj?
Cze. Za dużo modów grasz.
Co? <laughs> Ale ty też.
Nie, właśnie ja, ja ostatnio mniej w sumie. <laughs> Tak się z...
No to musisz zacząć, to musisz zacząć, bo no, będzie degradzik. W ogóle możemy powiedzieć sobie coś takiego, co nam się przypomina, historie jakieś dziwne.
Oszukałeś mnie, nie ma tutaj wioski.
Oczywiście, że jest wioska. Tylko że ty mnie nie posłuchałeś i poleciałeś gdzieś w pizdu daleko.
Poleciałem obok tego portalu i idę już kawałek dalej, a tu nie ma wioski.
No widzisz, bywa.
Nie było, nie ma.
Wydobywanie poziom pierwszy mam, no.
Łączyłem render distance na sześćdziesiąt cztery, ale to nic nie da.
Say what? <laughs> Co? Co tu się stało właśnie?
Gdzie?
Zobaczysz sobie na odcinku.
A może ty mnie te, tepniesz do siebie?
<laughs> What the fuck? Ja z tego mam y, żelazo. O nie, z, z tego, dirta, z ziemi.
Czego? Hm, no wiesz, archeolodzy.
To jest ewid- ewidentnie do naprawienia. Say what?
No gdzie jest ta wioska, what the fuck?
No tam powinna być.
No nie ma.
No tak.
To jest dżu-, dżungla tylko.
Jak idziesz na W cały czas, no to będzie wioska. Ona jest na, ona jest na takiej wielkiej górze.
Ale...
O, poziom drugi wydobywania mam.
Mm. Czyli później niż portal, tak? Idę cały czas od tego portalu w przód.
O, teraz chyba nie.
Tak? Dobrze mówię?
Tak. Wydobywanie. Wykrywacz metalu. Pół procent szans na zdobycie rzadkich łupów z kopania? Um. Tego jeszcze nie grali, okej? Jestem, jestem bardzo ciekaw, co to za rzadkie łupy.
Dobra, widzę tam.
A ty?
Netherite.
Rzadkie łupy, no to... Hmm. Bardzo ciekawy.
Netherite. Albo takie w netherze kopiesz soul sand, taki netherite. <chuckles> Ci nagle.
X D. Oczywiście ja, ja nie udaję, ja po prostu nie wiem, co ten, ten, ten plugin ma do zaoferowania. Plugin. Te nagrody mają do zaoferowania.
Plugin.
Ja po prostu tam w, konki, w konfigu siedziałem, coś tam na, zrobiłem, ale ja dokładnie nie wiem, co to robi, więc...
No ani dobrze się wyraziłeś. Plugin.
No plugin.
Nie ma, nie wiadomo, co ma do zaoferowania.
Hmm, tak, tak, tak.
It's a mystery po prostu. It's a mystery.
To jest Mystery Box.
Kurde.
Na Hypixelu.
Name taga dostałem. No dobra, takie dropy okej, mogą być.
A z czego? Z czego?
Z wydobywania tego.
Ziemi.
Ziemi. Pół procent szansy. No dobra, pół procent szansy to jeszcze się zgodzę.
O! Widzę, że z ro rozłupałeś trochę domku villagera i sobie crafting zrobiłeś.
Nie, to nie ja. To już nie ja. Nie mogę sobie przyznać tych zasług. I może pójdziemy, albo nie spać. T V proszę, Crazy. Proszę, tak na szybciocha. Bez dyskusji, ale już. Migusiem. Okej. No i tak. <clears throat> Jeszcze tu mi brakuje. Okej. Okay.
A może byś dodał plugin na głowy mobów?
A to nie ma? A, w sumie nie wiem. Może dodam, może nie. Jak gracze będą grzeczni. Bo w sumie to jest serwer od graczy dla graczy. No.
Bo w sumie to ja bym chętnie coś tu pomordował, no. Będzie
O, dostałem dwa diamenty z tego, lolz. Co? Jak to?
Zols.
Jak to możliwe, że dwa diamenty z dirta?
A archeolog.
Archeolog? Mmm, w sumie. Nie, ale muszę pogrz- muszę po...
Garn garnki jakieś wy wy wykopujesz stare.
Troszkę muszę pogrzebać. Już wiem, jak ten odcinek się będzie nazywał.
Archeologia.
Archeologia w Minecraft.
jeden dziewiętnaście update a archeologia.
Tak. Mamy wersję jeden...
Ale ale clickbait.
Mamy, mamy wersję jeden osiemnaście, a już mamy archeologię w postaci kopania tych, no i dirta.
Ra raz gdzieś takiego kida widziałem, co napisał, yy, że ten, yy, że on wie już jakie będą rzeczy na jeden trzydzieści. Ta, na pewno.
Tak, tak. Wiesz co, każdy kidek może sobie napisać nawet, a w jeden pięćdziesiąt to będą y, nowe skrzynki. Haha.
Dopiero. <chuckles>
Dopiero. Ha, ha, ha.
To trochę przykre.
Ale by było, ale by była beka, gdyby tak naprawdę było.
<chuckles>
<laughs> Nie no. A w jeden sześćdziesiąt dziewięć będzie liczba sześćdziesiąt dziewięć. <laughs> No. <laughs> Albo w, albo w jeden sześćdziesiąt dziewięć dodają realistyczne rozmnażanie mobów. <laughs>
W jeden sześćdziesiąt dziewięć dodają możliwość małżeństw w Minecrafcie.
Ja pierdolę.
I je w wersji jeden sześćdziesiąt dziewięć kropka dwa dodano, e, po poprawiono moba Furina. <chuckles>
Ja pierdolę. Aleś ty zły. No, wykopałem trochę tego dirta i no mam tylko dwa diamenty. Jakieś żelazo, jakiś patyk, jakiś znacznik.
Fajnie, archeology. Archeolol... Ar, ar, a, a, archeologic.
Archeology. Nie, nie, nie. Archeology.
Archeologic money logic.
Pozdrawiamy tego, tego, y, widza z za zagranicy.
Crazy, ja ci muszę coś pokazać. Musisz, ale musisz mi przypomnieć po odcinku.
No tak szybko po odcinku ja muszę iść.
No, nie, nie ma. Jest trzeciego maj. Wolne. W sumie. Dla was, dla was już jutro nie jest wolne, na szczęście.
Jutro już nie. Dla ciebie tak.
Ale Fiuryna będzie musiała dostać odpierdol ode mnie. Bo nie chcę, bo nie chcę nagryw-, na nagrywkach być.
Czemu?
Crazy musi, Crazy musisz coś z tym zrobić.
<gasps>
Bo inaczej ona, bo inaczej ona będzie miała podatki i zbankrutuje.
A co ja? Przecież ja nie rządzę Fiuriną.
Ja też nie. <laughs> Bardzo dziwne, co? Gdybym rządził albo nie rządził Fiuryną. Ona jest taka... Dobra, nie mówmy, nie wiem, czy będzie odcinek oglądała. Furyna, jak to słyszysz, to jest do odebrania, y, odebrania paczka z paczkomatu, gdzie ten w postaci y, fajnego modpaka, który jej przygotowałem. Hehe. Wiesz, no tak, zrobiłem modpaka Furynie.
Serio?
Ale, o, ale ona o tym nie wie, bo odcinka nie ogląda, to nie będzie wiedziała.
Jaki?
Na pewno. A jak się, a jak się prędzej czy później dowie, no to na pewno wejdzie mi do pokoju.
Jaki w sensie?
Dawaj mi tego modpaka! Tak, będzie tam kurde jakiś kawa i... A nie, to, no może nie akurat. Ale to, co ostatnio testowała, więc może coś w tym być. No ale jak nie obejrzy odcinka, to nie będzie wiedziała, że takiego modpaka ma. A jak będzie wiedziała, to ja założę się, że znowu przyjdzie do pokoju i powie: dawaj mi tego moda! No. No. Dobra, e, to tak.
Trochę żeś przesadził.
<laughs> Co mi się teleportujesz na mój warp? Ej.
Bo mogę! O.
Słuchaj, czy gracze mają sobie sklepy zrobić? Czy będzie jakieś, jakieś te aukcje? Bo w sumie A C. Nie. Au, auction. Bo są aukcje. Y, Okej. Za pięćset coinów są... Nie, dobra, ended. Wszystko jest ended. Ogniobrywacz. Wszystko jest zakończone, dobra. Bider. Plamka nie odebrała jeszcze. Chyba. Nie wiem.
A jak jak to się nazywa w ogóle ten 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 mod?
<laughs> Jaki mod? Auction.
Y, plugin, boże, y, au au.
Auction. Auction. Au. A U.
Auction Auction Brown.
Out. Auctions. Yy, Vivbits. Yy, auction browser. Czy coś tu jest? Bloki, nie. Broń. A żeby dodać Y, ale trzeba będzie tłumaczonka jeszcze zrobić trochę.
To wi to wiadomo, kto to zrobi.
Y, manage auction, czyli mm, auction, create auction.
Ja oczywiście. A nie, wi wiadomo, kto się tym zajmie tłumaczeniem.
Nie, czekaj. Click your...
Oczywiście ja, bo ja ja tu jestem od tego.
Ok, stack y, dirta za... Y, czekaj. Y, sześć horse. Nie, czekaj. Jak to się tu robi? Czekaj. Y, bla, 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 bla. Aha. Muszę y, siedemset coinów wydać, żeby stworzyć tego. Dostanę pięćset, jeśli ktoś wygra. No to takie...
<clears throat>
Czekaj. Takie fajne jest w sumie, ale... Ale trzeba nad tym jeszcze popracować trochę. Dobra, bo tutaj mam trochę drzewa. I odcinek też nie chcę, żeby był długi, więc będzie live'ik z tego, jak tutaj równamy teren pod tego. Crazy jak będzie chciał, to może powie. A może za dwa, za trzy dni. Może w weekend będzie jakiś, albo nie w weekend.
Zobaczymy, zobaczymy.
E, piąteczek piątunio może?
Zobaczymy, zobaczymy.
Piąteczek piątunio albo czwarteczek czwartunio. Nie wiem. To w sumie jutro jest środunia środunio. Środeczek środunio.
Czuję oburzenie, y, bo w pokoju V I P-a pająki expa nie dropią i dlaczego?
Yy, nie wiem, ale się dowiem.
Sam sam drop tylko leci.
Nie wiem, ale się dowiem. Nie wiem, choć, choć nie wiem, choć się dowiem, chociaż nie wiem. <laughs>
Nie no, sam sam drop leci, to się nie nie opłaca mi się expić.
No na razie. Możliwe, że coś się zbierdoliło i... Kurwa. Nie.
Później to jest z naprawy i i tyle.
A to Crazy już naprawi, bo tam jest adminem, to on też może naprawiać, a nie tylko ja.
Mhm.
Crazy się teleportował na twojego warpa. No tak. Crazy teleporting for coś tam. <laughs> Dobra. dwadzieścia jeden minut? Nie, no prawie. Uuu, Apple.
To niedługo koniec.
Ap, czekaj. E, e, Apple, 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 czekaj. Trzy.
A fel.
Op. Mam go! Niam, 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 niam.
O, a to są zwei.
Co jest?
O.
O nie, o...
O, trzy.
Zostaw mojego Apple'a. <laughs> Nie, Apple'a. No.
Proszę pi pi pro proszę pipi włączyć na działce.
A jak, a jak myślisz, gdzie jest, gdzie jest Kuboida? Hmm.
Hmm, no. Dawaj, randomowo stań, gdzie, gdzie może być.
Pokaż.
Nie. Haha.
Ej, a mogę zrobić pró- próbę? Czy ja, czy ja to mogę rozwalić?
Nie wiem. No.
Nie.
Hehehe, <laughs> nie możesz. Ja już idę.
O ty.
Ja jestem ownerem, ty nie możesz. Dobra.
Teraz tu rośnie drzewo, tu nic nie ma. <chuckles>
Dobra. To by było na tyle z tego odcinka. Może taki nudny trochę, ale yy, plany na bazę są, czyli wiadomo, tutaj muszę troszkę wyrównać i prawdopodobnie...
Ale brzydka skarpa.
No mówię, brzydka skarpa jest.
<chuckles> No, no.
Ale mówię, będzie tutaj robiona wioska.
Będzie ładnie, będzie ładnie.
Z... Albo nie. Jakaś... To nie, nie wiem, co tu będzie budowane. Nie żadna wioska, tylko coś innego chyba. Więc jeszcze nie mamy. Mam na razie...
Nie słuchajcie Maniego, po prostu mu się wym-, wymsknęło mu się i tak naprawdę na pewno będzie wioska.
Nie słuchajcie. Wyms... Tak, wym... wymsknęło się i... I ten, no, to ten. To nie. A dokończenie tej tutaj działki, wycięcie lasu. Zasadzenie lasu. <laughs> W odwrotnym znaczeniu.
Jak będą, jak będzie pięć łapek, to Mani dodaje pracę na serwer, za hajs będzie można sobie pracować.
Tak, tak, tak. No. To by było na tyle z tego odcinka. Krótki, bo krótki. dwadzieścia trzy minutki. Jeszcze raz chciałem was zaprosić na serwer Discordzik, jest w opisie. Zapraszamy was na manidn kropka p l, czyli ten serwer, na którym graliśmy teraz i gramy nadal. Tam jest ładny spawn. No i to tyle.
Ale, ale prawdziwy spawn?
No tak, tam jest spawn. Ty go nie widzisz, ale ja go widzę.
No nie. Pamiętam, że jak na tej, na drugiej edycji graliśmy, to też wcale nie byliśmy daleko od spawna, tylko się tak wydawało.
Na drugiej edycji to chyba byliśmy z dwieście kratek od spawn, albo trzysta.
No.
Dobra.
Nie, czterysta.
Y, dobra, nieważne. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, Crazy'emu nie kupujcie y, i, i w ogóle.
Jak to nie? Kupujcie kluczyki już.
Y, no, trzymajcie się, na razie, no i cześć.
No i cześć. Czekaj, czekaj. Y, już skończyłeś, czy jeszcze nie?
A co, a co, a co? Piękne zakończenie. Na razie, cześć.